Witam Cię, widzu, na kanale FPS Mobile, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie przecieki dotyczące skinów, jakie będą w Lucky Spinie. Chyba troszeczkę też wyszło ich do pasa, z tego co kojarzę, i inne takie rzeczy, duperele sobie tutaj ocenimy, poopowiadamy i tak dalej, i tak dalej. No, także zaczynając sobie tutaj, info jak coś do źródła jest w opisie. Zacznijmy sobie od Lucky Spina, Mended. Były już niektóre te skiny chyba noża i rękawiczek widoczne na tym króciutkim filmiku minutowym, który pokazali twórcy na oficjalnym koncie Critical Opsa na Twitterze, na Xie, więc widzieliśmy już je, ale teraz mamy jeszcze pozostałe skiny, jakie będą w tym spinie. No i będzie to tak. Będą to rękawiczki oczywiście tier 7, Tactul, bo Tactula widzieliśmy chyba na pewno, no. SWD oczywiście, MPX, MR96, SA, 58, Super 90 i oczywiście Najdziki, nie? Smoke Flash i Fragnate. No i co? Mamy tutaj te rękawiczki. Na screenach nie wyglądają jakoś wybitnie dobrze, nie? Znaczy, wiecie, światło tu jest inne i tak dalej, jeszcze szare tło, no się tak jakby nie dostosowuje tu do siebie, że pewnie to będzie wyglądać lepiej. Według mnie kosa jest fajna, chociaż nie jest to, wiecie, jakiś efekt wow jak dla mnie, dało się to zrobić troszeczkę inaczej z pazurem, ale ogólnie jest ok. SWD, no okej, nie? Wszystko ma, wiecie, ten sam styl, więc no co ja tu mam oceniać, no fajna jest ta grafika nałożona, nie? Ta ogólnie nakładana na te tutaj bronie, ale no wiadomo, na niektórych może wyglądać lepiej, na niektórych gorzej. MPX wygląda ok, MRK fajna, SA też git, Super 90 też ok, nie? Znaczy no i najdziki jeszcze tu są, nie? Najdziki git. Tieru pierwszego są podobno. No tak. Kosa siada, MRK mi siada, MPX ok, rękawiczki zobaczę dopiero, jak to w grze będzie wyglądać. Na razie nie jest to jakiś wow, wygląda tak, to wiecie, no mogło być lepiej po prostu, że można było to lepiej zrobić na razie z skinów, ale w grze wiadomo, może to być ogólnie lepiej. Mało jest takich chyba skinów, wiecie, białych, czerwonych, nie? Więc trudno będzie to chyba dopasować tak w miarę. Wiecie, żeby sobie fajny ekwipunek zrobić. Wiadomo, że te skiny, które tu mamy, no to okej, no będą wpasowywać się w rękawiczki i tak dalej, ale wiecie, o co mi chodzi mniej więcej. Zobaczymy, no na razie nie zapeszam ani nic, zobaczymy, jak to będzie w grze, nie? Jeszcze są przecieki, więc tu zawsze, no, zawsze albo nie zawsze, no ale wiecie, no zazwyczaj jest właśnie ta jakoś taka no little low, nie? Dalej mamy kolejny spin, więc to będzie następny pewnie spin po tym. Albo ci wie, który będzie pierwszy, ale zgaduję, że ten właśnie Medet będzie pierwszy. Dalej mamy właśnie Frenzy chyba, tak to można, tak no, po polsku sobie to przeczytam, bo na angielsku nie jestem pewny, po angielsku nie jestem pewny. Glovesy mamy oczywiście, Remixa, mamy HK, mamy MP7, mamy Petkę, mamy Uratio, KSG i Nade oczywiście jak zawsze. Tu już mamy ciekawe w sumie, no takie kolorowizna już bardziej, czyli dla fanów oczojebności, no idealny skin. No i co? Rękawiczki tutaj oceniając, no to w grze na pewno będą wyglądać lepiej, bo kojarzymy ten model rękawiczek. Remix, o ja tego remixa też widzieliśmy, no i też jakoś, wiecie, no rzuca się w oczy, ale wiecie, no taki oczojebka tak zwana, chyba tak to nazwałem kiedyś. Dla kogoś może tutaj podpasić, dla kogoś nie, nie? Ale chyba są lepsze skiny do remixa. To jest w ogóle, on jest cały w ogóle pokolorowany, wiecie, na niektórych remixach była taka różnorodność, a tu jest takie całe kolorowe, takie, takie, no mech, mech, wklejone po prostu na model i tyle, i zostawione, tak według mnie. Dalej mamy HK. HK też oczojebny, to jest w ogóle na tej grafice, ona chyba jest no trochę pikseloza troszeczkę w niektórych miejscach chyba z tego co widzę, albo takie zblurowane, dziwne, ale tutaj też HK też na cały skin naklejony po prostu, na cały model naklejony skin, i na P7 to samo. Petka ujdzie, są te rękawiczki, w których będzie pasować tak w miarę. Uratio też cały naklejony skin, KSG tutaj się rączki i te celowniki tylko właśnie różnią, wiadomo, jakby było to w ARC, no to by celownik też nie był pokolorowany. No to jest też taki właśnie po prostu, wiecie, tak jak powiedziałem, grafika wklejona na model broni, tak żeby było, nie jest tutaj, wiecie, nie zostało tutaj poświęcone trochę więcej czasu, tak jak dla mnie, po prostu zostało to zrobione tak, żeby było. No i najdziki oczywiście wyglądają już lepiej, o tu już no, na najdach to wygląda, najdy wyglądają fajnie. Przy skinach mogli tak trochę coś zrobić, jakieś tam elementy, nie wiem, może wiecie, odstające, nie, pokolorowane nam na czarno, czy coś tam, jakiś czarny macik, cokolwiek, żebyś podkreślić jakby kształt tej broni, czy cokolwiek, a nie, że to jest wklejone tak i jest, nie? No takie na skinach, no skiny są mech, do najdów pasuje, fajnie zrobione, ale na skinach ogólnie, no jest wklejone i tyle, nie? Rękawiczki oczywiście, no git, ale bronie, no to do poprawy według mnie, nie? Więc tu dla mnie to jest meh spin. Dalej mamy lucky spin kolejny, offroad. Mamy oczywiście glovesy, mamy pipe wrench, kosa jak coś, AR-15, ten jakby shotgunik Winchester, TRG, Deagle, MP5 i Nady oczywiście też. Tu już jest lepiej, nie? No to tutaj nie powiedziałem tierów tam w tamtych skinach, ale zazwyczaj wiecie, siódemki to są kosa, rękawice, tier 6 później jest piątka, czwórka, trójka, dwójka i później jedynki. Nie tak mniej więcej w tych spinach to idzie. Tu już mamy lepszy skin, skiny w tym spinie. Zaczniemy sobie od rękawiczek. No i tu wiadomo, ten model jest znany i przeze mnie na przykład lubiany ten model jest fajnie, skiny są na tym modelu zrobione. Rękawiczek. No i tutaj też jest cacy, nie? I w grze na pewno to będzie lepiej wyglądać. Lecimy sobie dalej, speedrun robimy, nie? Koska jest też git fajnie. Tu już mamy też taką różnorodność, nie wklejony praktycznie cały skin, tylko widać niektóre rzeczy są po prostu, no się wyróżniają, nie? Git jest skin, dalej mamy ARK, ARK też fajna. Oczywiście ten celownik się wyróżnia, jak już mówiłem. Coś jest nie tak z tym modelem broni, skoro tak to wygląda, nie? Ale raczej na razie trudno jest to do naprawy. No i co? Tu też wygląda gicior. Teraz mamy AK Winchester, tutaj też fajnie to wygląda. TRG też fajnie. Deagle jest fajny w ogóle, ja bym nosił. MP5 też fajnie. No i tyle. Nejdy jeszcze, nie? Nejdy. Okej, są, nie? Poprzednie chyba było lepsze, ale tutaj też dupy nie urywa jako tako. No ale wiecie, na najdach to w sumie każdy skin tam wygląda ok. O ile nie jest gradientem, nie? <laughs> Więc tak. No to jest na razie top z tego, co widzieliśmy, to jest top spin i jakbyście chcieli jakiś kupić najbliższy, to raczej ten wam podpasuje bardziej, ponieważ tu wszystkie skiny są po prostu wearable i fajnie będą wyglądać, nie? W grze i widać, że one są już bardziej dopracowane i że po prostu nie jest to wklejona grafika i zostawiono to tak samo sobie. Dalej lecimy do następnego spina. Następny spin jest o nazwie Wet Ink. No i tak, mamy oczywiście glovesy, tier 7 Tomahawk, tier 7 M14, to jest ten karabin snajperski, FP6, tier 5 AM, M14, 6 jak coś, GSR, tier 4, SG, tier 3, P90 drugiego i frag, Najdy oczywiście, Frag Smoke i Flash tieru pierwszego. Rękawiczki mamy tutaj takie.
Że chyba będą lepiej to wyglądać. No w sumie są ciekawie, chyba będą git, tak mi się wydaje. Chyba są zaraz po tym tamtym spinie, który widzieliśmy przed chwilą. Będzie chyba drugie miejsce. Tomahawk jest ok, ale też mogło być lepiej, no ale dalej mamy też chyba to samo, czyli wklejone. Po prostu wklejone skiny na całym modele broni. Z tego co widzę. Tomahawk, wiecie, by uszedł w tłoku, M14, no właśnie już tak średnio, FP6 średnio, GSR ok, SG no wklejone na całe, więc tak średnio, P90 średnio i zostały nejdy na nade'ach. No okej, wygląda, ale no jak już mówiłem, jak nade ma skin, a nie jest to gradient, no to zazwyczaj wygląda to ok na nade'ach. No ale tu też spinnik nie jest jakiś nadzwyczajny. Na razie jest, ja bym go dał na drugim miejscu, albo nawet na trzecim, bo ten pierwszy spin też w miarę był taki ciekawy. A tematyka jakby zrobienia tych skinów jest podobna, czyli zostało to wklejone po prostu. Więc no nie wiem, można nawet je wybadać ex aequo. Ale to zależy też, jak wam siada, jaki klimat lubicie. Ten pierwszy spin to bardziej taki pod japońskie klimaty lub bardziej chińskie, nie? Bo tam była chyba jakaś czapla czy cokolwiek, więc to chyba bardziej w chińskich tych historiach i legendach takie stworzenka były jakoś traktowane lepiej. No, ale lecimy dalej. Dalej mamy kolejny critical, rzeczy z Critical Passa, więc tu już mamy <clears throat> rzeczy, które mogą was zainteresować. Spin jest o nazwie Runny Stone. No i w nim na razie mamy rzeczy, które znaleźli oczywiście. Mamy AUGA tieru 5, FP6 5, P254, SWTK 4 i MP7 tieru 4. Zobaczmy sobie te skiny. Mi nie siadają jakoś nadzwyczajnie. FP6 by git było, AUG jakoś tak ten, Petka git. Może w grze lepiej by wyglądał ten AUG, ale no nie przekonuje mnie AUG. Petka FP6 ok, SWTK tak średnio dla mnie, MP7. Ale mamy kolejne rzeczy w Critical Passie. Skiny o nazwie No Name. Mamy tutaj M14, czyli karabin snajperski, jakby ktoś nie wiedział, tieru 5, KSG tieru 5, SG tieru 4, Vector 4 i GSR tieru 4. I tak, mamy M14. Tu też jest skin wklejony po prostu na całą broń.
Tłumik się odróżnia, ale ma coś w sobie ciekawego, więc może w grze będzie to grywalne i fajnie wyglądające. Na razie nie oceniam, bo no tak coś jest nie tak, ale może w grze będzie już nic nie będzie nie tak. Dalej mamy KSG. KSG wygląda git, troszeczkę tak wyblurowany ten skin, jakby słabo widać taka niby słabsza jakość, ale może w grze będzie lepiej. Ale ogólnie kolorystycznie fajnie to wygląda. Dalej mamy co? Mamy SG, też dziwnie on wygląda, może w grze będzie lepiej, ale ciekawy. Wektorek jest git i GSR-ek jest ok. W sumie ok, no fajny jest, fajny. W stosunku do tego, co widzieliśmy wcześniej, do tych innych GSR-ów, to jest git, nie? Tutaj też mniej więcej może wam siąść, nie wiem, 3 na 5 rzeczy, czy tam nawet 4 na 5, albo 2 na 5. Są trzy opcje, które raczej wam siądą. Na tyle się podzielicie w komentarzach, zgaduję. Dalej mamy kolejne rzeczy w Critical Passie, więc no, dużo skinów będzie. I co, to może to będzie pas większy. Tak mi się wydaje, że może być większy Critical Pass, jak tyle skinów tu jest. Więc pewnie będzie powrocik jakiś tutaj skinów do pasa. No i może będzie więcej leveli, zobaczymy. Chyba że w tej 30 zmienią też, zmieszczą, znaczy się tyle skinów, ale pewnie zmniejszą to, wiecie, tam w skrzynkach czy w kredytach, może tak być, ale no na razie nie będziemy dywagować na ten temat, oceniamy tutaj na razie skiny. Mamy tak, skiny o nazwie Vinyl Wrap, mamy tam MPX tieru 5, M4, to jest tier 5, Uratio 4, ten Winchester tieru 4 i MRK 4 również. MPX wygląda git dla mnie. Jakieś rękawiczki te pomarańczowe, nawet te ze zwykłej skrzynki można fajnie podpasować. Emeczka też fajna. Już widać, że tu fajny skin został fajnie dopasowany, wklejony. Fajny, fajny, ja bym nosił. Dalej mamy Uratio. Uraty też fajne, ty, ja też bym to nosił. Dalej mamy ten Winchester, też fajny. Fajny skin tu został użyte. No i MRK też jest fajna. I tu jest na razie top, top of the top na razie rzeczy z pasów, które takie już, wiecie, nie ma zastrzeżeń jakichś większych do tych skinów, jak dla mnie. Mi one siadają lepiej. Tu piątka na piątka, piątka na pięć może wam siąść, nie? Skinów z tego. Dalej mamy tak, o właśnie, tutaj mamy dokopane do postaci o nazwie Karma. Jest to postać kobieca, która zostanie dodana w grze oczywiście też. Nie wiadomo, czy ona będzie w pasie, czy ona będzie gdziekolwiek. Tego niestety nie wiemy, jak te postacie będą do zdobycia. O ile będą, mogą też zostać, no raczej będą do zdobycia gdzieś, czy do odblokowania, ale nie wiadomo jeszcze jak. Może za niebieskie nawet, nie? Ale wygląda tak mniej więcej. Wygląda jak taki kodowy Nowa postać, nie? Pasuje dodać jeszcze slajda i będzie 1 do 1. <laughs> No ale co, no postać kobieca mi tam nie przeszkadza, nie zawadza nic, nawet jest ok. No to znaczy te wszystkie, na razie te wszystkie skiny, jakie są w tej grze, znaczy modele Breacha i CT są ok, nie? Wiadomo, że nie wiem, ktoś woli te starsze, bo miał jakąś tam duszę większą, ale te nowe są ok. Ale na przykład właśnie postać tej Karmy i tego Ziuta tam, jak mu tam było Kejda, no to są takie trochę Avengersowe, tak jak dla mnie, nie? Ale okej, no wiadomo, możecie sobie wybrać, grać tym albo zwykłym modelem, nie? Mamy jeszcze dźwięk, to można sobie przesłuchać w ogóle pierwsze wrażenie, no way.
Planting the bomb. Planting the bomb. Flash out. Frag out. Grenade out. Throwing smoke. Throwing smoke.
Okej, no to znaczy głosowo jest okej jak dla mnie. No i co ja tu mogę ocenić? No i tutaj nic do śmiechu ani nic. Głosowo ok, jakościowo też ok. No i co? No i tyle, nie? O, i te postacie oczywiście będą oznaczone tierem ósemką, czyli to będzie tier chyba mistyczny, z tego co kojarzę, on się chyba tak nazywał. No okej, są wykonane te modele. Widać, że one zostały zrobione tak, żeby, wiecie, nie ciągnąć dużo zasobów z tej giery, żeby wam gierka po prostu nie zamulała, nie? Optymalizacyjnie zostało to pewnie tak, wiecie, zrobione pod optymalizację, ale jest, ma tragedii, nie? Te modele jakoś, wiecie, nie mam do nich jakichś tam większych zastrzeżeń, będą, to będą, jak nie będzie, to ich nie będzie. No i tyle, nie? Każdy sobie może wybrać, albo będzie właśnie grał takimi, albo jak je zdobędzie jakoś, albo zwykłymi. No i tyle. Także no, to było na tyle z tych przecieków tutaj, które zostały nam pokazane. Także no, to by było na tyle w tym odcinku. Możecie sobie ocenić w komentarzu, napisać, dajmy na to, co z tych rzeczy byście zostawili, czy wyrzucili, jak oceniacie te rzeczy typu skiny z pasów i ogólnie skiny postaci, dajmy na to te spiny, które tutaj wam pokazałem, gdzie nie wszystkie mogą siąść. To było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. No i nara.